A tutaj zobaczcie, taka ciekawa odmiana Gailardii czerwonej. Zobaczcie. O takich kwiatach w pełni czerwonych. Zobaczcie. Też ładna sadzonka. Kwiat taki w pełni czerwony. A tutaj zobaczcie, ta sadzonka Gailardii czerwonej została wsadzona tutaj do gruntu. I zobaczymy, jak ona będzie się tutaj prezentowała. A naprawdę te kwiaty mają takie mocno czerwone kolory. To jest troszeczkę inna odmiana tej tradycyjnej Gailardii. Kurczę, aż trudno wymawiać nazwę. Gailardia.